No cześć, dziewiątego maja, Szewska Kawka. Nagrywałem, nagrywałem i mnie się tutaj wyłączyło. No kurczę, tyle się nagadałem. No więc jeszcze raz łyczek kawki. Chciałem podziękować za super kawę, Grzegorz, dzięki wielkie. Możecie też wejść na Szewską Kawkę i wesprzeć to, co, to, co robię. Te upadające rzemiosło. Może jeszcze parę lat się tutaj jakoś yy, przetrwa. Od początku zaczynam, słuchajcie, moi drodzy. Tutaj miałem super, kurczę, teraz taki temat, no ale muszę od początku zacząć. E, nie wiem, na co, na co czasu starczy. Kurczę, bo znowu mnie tutaj wyłączy i co będzie. Więc tak, z takich ostatnich napraw to tutaj na dzisiaj, na, na szybko wymiana <clears throat> zapięcia w teczce, takie coś też, też robię. Tutaj yy, akurat mi się udało dopasować fajny <clears throat> kolor. E, tutaj e, widzimy tutaj, e, o, widać mnie? Halo? Nagrywamy się? Nagrywamy się, słuchajcie. Tutaj kiedyś wymieniałem fleki, dorabiałem e, wibramy. Też fajnie spasowane. Natomiast tutaj już podeszwa jest cała troszeczkę zużyta. Damy troszeczkę grubszą całą zelówę. Będzie też e, dobrze i będzie można jeszcze pochodzić. Tutaj dostałem Birkenstocki na podklejenie, leciutkie uzupełnienie korka. W tym miejscu tak samo. No i oczywiście podeszwy. Podeszwy nowe tutaj zrobią robotę. No, przepraszam, kurczę, coś mi tutaj, te pyły latają i się kichnąć zachciało. Tak się zastanawiam, czy już może przejdziemy tutaj do tego. Tak, przejdziemy do tych butów. Słuchajcie, służba więzienna. Kiedyś o wojsko, o służby różne, e, tak dalej państwo dbało. Teraz kupują im najgorsze, <clears throat> najgorsze, tylko byle żeby tanie, prawda? Byle żeby tanio zrobić i, i najgorsze jakości buty. Tak samo buty wojskowe. Kiedyś buty wojskowe, e, powiem wam, że były wykonane z całkiem innych skór, całkiem inaczej były wykonane. Teraz <clears throat> jest to e, chłam, jest to, słuchajcie, no buty powinny być takie, że jak chodzicie w nich te dziesięć dwanaście godzin, to wam się nie powinno nic złego stać, tak? Bo to są buty dla zawodowców. Wy musicie być sprawni przez lata, żeby bronić ojczyzny czy w innych służbach pracować. Więc to, tutaj na przykład przykład Wojasa, który zrobił porządne buty. Te buty były, były porządne. One prawdopodobnie były za bardzo przesuszone gdzieś na kaloryferze. Guma się tutaj z troszeczkę skurczyła i się rozkleiły.
Natomiast są to stare buty, ale pięknie tutaj wykończone. Wszystko na skórze i tutaj też jest porządna pod, podeszwa, to jest łączona guma ze skórą. Myślę, że jak do, do służby w, w pomieszczeniu, to, to jest spoko. I tutaj zastąpimy to gumą pięć milimetrów. Słuchajcie, specjalna guma pięć milimetrów, ponieważ jak oderwiemy tą sztywną wkładkę, oczywiście tam będzie trzeba jeszcze rozklejać, to jakbyśmy dali taką gumę cienką, dwa trzy milimetry, to te buty zaczęłyby się, o, one by zaczęły pracować jak kapcie. A tu jest sztywna, to, to jest sztywne. Dlatego też trzeba dać też taką gumę sztywną, która jest sztywna i która przytrzyma tutaj i zrobi profil, żeby ten but ładnie wyglądał, ładnie leżał, żeby trzymał fason. Tak więc nie można dać, tu na przykład jest guma gruba, ale jest miękka, elastyczna. A tu są specjalne gumy cztery pięć milimetrów, które zastępują podeszwę, że tak powiem, skórzaną. I tak trzeba, tak trzeba właśnie e, dobierać materiały. Tutaj jeszcze Wam pokażę, bo to pokazywałem wcześniej, słuchajcie, fleki, fajnie pod kolor dobrane i zapiętki. Tu było troszeczkę, e, troszeczkę trzeba było się tutaj namęczyć, ponieważ to są takie usztywnione buty, żeby wkładać je bez e, zdejmowania sznurówek i udało się tam fajnie wyprofilować, żeby te zapiętki też zrobić. Tutaj robiłem fleki i gumki, ale to jest tam, nie wiem, może nie warte pokazania nawet. Chcę Wam tylko jeszcze poprosić, żebyście robili przegląd swoich butów i żebyście nie, o, nie robili tak, że te obcasy są zdarte i trzeba później równać, szlifować, jakieś grubsze materiały dawać, ponieważ no to jest zawsze jakaś większa ingerencja w buty. Im mniejsza ingerencja w buty, tym lepiej. Im mniej razy naprawiamy buty, czyli, czyli im na przykład jak zrobimy raz porządnie fleki, albo raz coś porządnie skleimy, to lepiej jest niż y, zrobimy coś i za chwilę znowu będzie trzeba za parę miesięcy to robić, ponieważ każda naprawa to jest jakaś ingerencja w konstrukcję buta. Trzeba coś rozkleić, trzeba coś zeszlifować. Nawet przy bardzo delikatnym szlifowaniu to zawsze się jakieś tam jeden milimetr zeszlifuje przy każdej wymianie fleków. Tak więc trzeba, jak ktoś ma dobre buty, to no nie, nie żałować jak najlepsze materiały, żeby po prostu zrobić raz, a porządnie. Dobra, słuchajcie, teraz też dostałem tutaj buty.
Te są chyba sendry. Tak. To jest tutaj na, na podeszwy. Tutaj będę dopasowywał materiał jakiś, żeby coś tutaj pasowało. I albo, albo to będzie coś takiego, taki kolor i tam, tam, ale oczywiście grubsza guma. Więc, więc tutaj najbardziej, bo to jest tak francuski albo włoski, Vibram albo topy. To są takie gumy, które idą łeb w łeb. One są w miarę sztywne i idealnie nadają się do skórzanych podeszw, ponieważ nie, nie są odporne na jakieś takie za, zahaczenia. Jak się gdzieś zahaczy, to ta guma jest w miarę, w miarę sztywna, trzyma swój profil. I tutaj Sancho? Tak. Tutaj, słuchajcie, były już jakieś zelówki robione. Ja nie wiem, czemu mi na tym wyświetlaczu tutaj tak ciemno pokazuje. Mam nadzieję, że to nie będzie takie ciemne. Teraz się rozjaśniło. Mam nadzieję, że cały film jakoś fajnie się nagrał. Kurczę, nie wiem, jaki dzisiaj piątek zwariowany. Słuchajcie, tutaj była jakaś guma. trzy milimetry, kratka, poligum, jakieś coś, coś takiego. Nie wiem, czemu tutaj było to zrobione na gwoździach. Być może już, już właśnie tam szef stwierdził, że to może nie trzymać i trzeba to przybić gwoździami. No i guma odchodzi. O, i tutaj, tutaj, tutaj jest większy problem, bo tutaj, tutaj widzicie, tutaj jak jest, jak było szycie, tutaj też to z jakiegoś powodu zaczęło odchodzić. Być może za bardzo było coś tam zeszlifowane, więc tutaj będzie trzeba coś też zaradzić. Myślę, że zelówki to jest, nie, nie jest problem, bo tutaj jakieś karmelkowe, brązowe tutaj kolory są. Natomiast gorzej będzie z tym bokiem. Trzeba będzie ten bok też zreperować. Tutaj jest podobny przypadek. Też była, była zelówka i ja, ja wam powiem z jakiego, z jakiego, bo guma powinna mieć właściwości takie, że jest elastyczna, ale i wraca do, do swojego, do swojego kształtu. A są niektóre takie gumy, że jak się po prostu je naciągnie podczas stawiania kroku, to one się naciągną, ale nie sprężynują. One już nie wrócą do swojego kształtu, więc ten nadatek gumy gdzieś musi zostać. Zacznie się fałdować i to zaczyna się, zaczyna się rozklejać. Tutaj tak samo będzie trzeba... O, no widzicie, jak zelówkę można... Chociaż to też nie, nie jest powiedziane. Może to było robione z pięć sześć lat temu, no to wtedy ma prawo się rozkleić. Guma też się, też się zużywa. Ale tutaj też jest jakieś niefajne rozwarstwienie pod podeszwę. Będę te buty dzisiaj bardziej oglądał, dopasuję coś tutaj, jakieś materiały, będę się kontaktował z klientem, sprawdzę, zastanowię się, jak to tutaj ogarnąć. Tak więc na tyle, słuchajcie, pracowity piątek, dzisiaj byłem też po towar, jeszcze muszę lecieć szybko do sklepu, żeby coś sobie kupić i patrzę właśnie, że te superstary jeszcze tutaj zostały, a więc to, co było z tej ostatniej relacji, naprawione, poklejone, trzy buty, wszystko będzie dobrze śmigało. Dobrze, mam nadzieję, że już teraz nie ma żadnych problemów, że to się wszystko dograło do końca. Życzę Wam pięknego weekendu i widzimy się w jakichś ciekawych naprawach. Dajcie znać, czy chcecie te szewskie kawki, bo mnie to kosztuje dużo czasu niestety i co, coraz mniej tego czasu mam. Muszę te szewskie kawki jakoś wkomponować. To jest gdzieś tak jakieś czterdzieści minut, godzina mi to zajmuje, żeby te szewskie kawki nagrać, więc no a czas niestety jest coraz mniej tego czasu. Pozdrawiam, cześć!